Witam wszystkich ponownie, tutaj jest shoederp i tak, jesteśmy przy rzeczach sam. Kontynuujemy grę Tomb Raider. Dobra, jest cutscenka, więc oglądnijmy ją.
Musieli tędy przechodzić.
Jak są torby? Okej, mamy kamerę, zapałki. Wpisał matches, krótkofalówkę.
Sam? Rod? Czy ktoś mnie słyszy?
5:45 zauważyłem na zegarku.
Muszę ich znaleźć.
Jak to się patrzyło Q? Jest coś ciekawego tutaj jeszcze? Nie ma.
Boże.
Hop. O Jezu, zapomniałem. To jest moja wina? Zapomniałem nacisnąć E. Jezu. Dobra. Ciekawe, co by było, gdybym się jednak chycił. Żebym inną drogą szedł. No ale cóż, derpujemy, derpujemy. Widzicie to? Jak ktoś się musiał wspiąć po drzewie, żeby zawiesić tę czaszkę? Czyli tu jest niebezpiecznie. Wow, teraz to zauważyłeś? Ledwo uszedłeś z życiem z jaskini tych, nie wiem, świrów. A ty teraz to zauważasz?
Wygląda na opuszczone.
Okej. To ja też się może napiję.
Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
Może rozpal ognisko. O właśnie, o nie, ostatnia zapałka. Oby mi gra tego nie kazała robić, bo jak ja bym to miał robić, to ona zamarznie. No dobra, nie musiałem tego robić.
Właśnie, oglądnijmy tą kamerę, bo ją w końcu zdobyłaś. Co jest na tej kamerze? Jest jakiś ostatni filmik? Może nagrali to, jak się rozbili, tak jak w Parku Jurajskim.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej chimiko mitycznej słonecznej królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I sam. Dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Okej, ten koleś wygląda jak koleś z DayZ.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział.
Warzy, Boże.
Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Mam 30 lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie.
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
Okej, nieźle.
Też bym ją posłuchał, bo słysząc jej argumenty, według mnie miała rację. Niż ten archeolog. W cudzysłowie oczywiście. Dwa doktoraty. Proszę, proszę.
Nie mogę tak tu siedzieć.
Rozejrzę się po okolicy.
Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Okej. Ogień. W Wiedźminie dwójce jak wchodziło się w ogień, to się paliło. No tutaj nie, dobra. To co, idziemy coś znaleźć do jedzenia. Jeleń. Czy sarna? Bo nie widziałem dokładnie. Ale jak ty chcesz ją upolować?
O Boże. Co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
O, dobra, dobra. Dobry pomysł, tylko najpierw... A, dobra, pospinamy się po domku. Nie mogę? Dobra, mogę. Teraz tutaj. I tu, prosto do tego trupa. Żeby mu zabrać łuk.
Dam radę.
Ja mam to zrobić? Bez jaj. <laughs> Teraz. Dobra, udało się. Nie do końca, ale i tak się udało. Prowizoryczny łuk.
Zobaczmy, czy jeszcze działa.
O, strzały też mamy.
Pamiętaj, czego uczył cię Rod.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić.
Przytrzymaj. 4 strzały mamy.
Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Podczas celowania naciśnij Z, aby się skupić.
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Ja bym jeszcze proponował... O, są strzały. Okej, mamy 7 strzał. To jest już dobrze. Ale znając mnie, może to być za mało, żeby upolować jelenia. Okej, jedynką podnosimy łuk. Wow, wysoko skacze. O, tu są też strzały. Proszę, proszę. Tylko gdzie ten jeleń? Ja go nie widzę. Tam też są strzały. Chodźmy po nie. Słyszę jelenia. A co to leży na ziemi?
Ha, to jakiś pojemnik. Kto to zostawił?
Skrzynka.
Bardziej by mnie interesował jeleń, którego nie widzę. To mi przypomina trochę... Jest! The Last of Us. Fuck. Jak zwykle. Dobra, w dupkę. Jeden. Dobra, mamy. Jeden trafiony. Ciekawe, czy mogę zbierać strzały, bo gdzieś tutaj... A, i tak, tam są. 17 strzał, nieźle. Jezu. Ile razy jeszcze będę mówił nieźle? O, jest. Nie spłosz go, nie spłosz go. Trafiony? Jest! Mamy go.
Wybacz.
No, ja też mogę się dopisać do kondolencji. No może najpierw byś go dobiła, co? Teraz będzie jeszcze bardziej cierpiał. No oczywiście nie musisz, ja tutaj mogę ci tylko dobre rady dawać, a ty nie musisz ich słuchać. Wróć z mięsem do obozu.
Dobra, z powrotem do obozu.
Trochę ci jeszcze tego jelenia zostało.
Posłuchaj, Laro. Czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd i najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Następny. Wow, jak blisko. Okej, nie będę na niego polował. Wróć z mięsem do obozu tędy. Instynkt przetrwania. Dobra, powinniśmy już trafić bez tego instynktu. Jest, już widzę ognisko. Dobra. O! W tym menu punkty doświadczenia zdobyte podczas gry możesz przeznaczyć do opanowania nowych umiejętności. Dalej. O, może to być skomplikowane. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych... Aha, tutaj... Dobra, tutaj do opanowania jedną z tych mam. Tego jeszcze nie mam.
Wszystkie wejścia do grobowców są zaznaczone na twojej mapie. A, to są zablokowane. Zaradnie ucicy podają. O, to by się przydało. Więcej surowców. Przeszukuj grunt, by znaleźć więcej surowców. Zdobądź dodatkowe dzięki uprawianiu zwierząt życiu stratek z żywnością. Bez ognia dostrzeganie trudnych zwierząt źródeł pożywienia. Mogę to opanować? Mogę. Dobra, wolę to odzyskiwanie strzału na razie. Okej. I co teraz? Okej, tu coś mogę jeszcze wybierać. Może być skomplikowane. Osiągnięty grzbiet. Osłonięty grzbiet. Zobacz kategorię. Niedostępne, niedostępne. Punktów umiejętności już nie mam. 0. Dobra, możemy stąd wyjść. Tak.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze. Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie. Wysłałem SOS z Endurance, zanim opuściłem pokład. Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon?
Ja nie pamiętam.
Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Może byś zjadła coś.
Okej.
Ale ja bym to zjadł. Ja nie mam żadnych umiejętności. Dobra, zjedzone już jest, widać. Ile mam strzał?
Muzyka?
15. Przerażające trochę. Ale chodźmy w stronę muzyki. Niech ona poniesie nasze nogi. A coś mi się wydaje, że ta muzyka może być coś takiego, że jacyś kanibale czy coś spotykają się. Otwarte to jest.
Halo? Halo? Jest tam ktoś?
Strzały ktoś zostawił?
Tu zszedł na dół. Jest tu coś ciekawego? Nie ma. Mogę wziąć pochodnie? No właśnie, o tym samym pomyśleliśmy.
Chyba da się tędy przejść.
No nie wiem, żebym tak wchodził. <gasps> Jezu!
O, cholera!
To nie jest horror. Shift, aby zeskoczyć. I na dół. Okej, nie mogę się doczekać, żeby wpakować jakiemuś świrowi strzałę między oczy.
Co to za symbole?
Według mnie to ty powinnaś wiedzieć.
O, co ja wyprawiam?
Okej, widać, jakby ktoś tutaj jednak ugrzązł, nie mógł wyjść i sobie zapisuje, ile dni tu spędził. Chociaż według mnie to trochę bez sensu, jak tam była drabina, więc moja teoria się nie sprawdza.
O Boże, przecież to szaleństwo.
Jest tu coś ciekawego, jest skrzynka. Mogę to podpalić. Weź tą skrzynkę. A coś tam było? Tam są drzwi. Coś tam, ktoś tam leży. Wyważyć?
Muszę czymś to podważyć.
Okej, nie mam sprzętu. Ale na razie możesz to podpalić, jak nie mam. Możesz już iść po tym? Ojejku, nie możesz.
O nie.
<laughs> What the fuck? Nie, to jest zwierzę. Ugh. Okej, coś prowizoryczny czekan. O właśnie, czekan. Gramofon mogę wyłączyć. Wyjdź z bunkra. O, akurat nauczymy się wyważyć. Okej, muszę naciskać tylko E. I tak dobrze. Gdyby było bardziej skomplikowane, mielibyśmy ogromny problem. Ja bym miał. Okej, wyważ to. Dajesz! Okej, straszna ta muzyka jest. Nie wiem, co ja bym zrobił na jej miejscu. Pewnie bym nie poddał się też i jakoś próbował wydostać z tej wyspy. Ale nie miałbym takiego anioła stróża, jak teraz nim jestem ja, żeby kierować ją. Żeby wszystko dobrze zrobiła. No i nie miałbym też zapisów.
Okej, a gdybym teraz chciał łuk wyciągnąć, to co z twoją pochodnią? A, nic. Przytrzymaj shift, żeby zgasić pochodnię. No to jest mi niepotrzebna.
Sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie. Będą musieli iść ścieżką. Czeka ich trochę wspinaczki.
Słyszałaś?
Tam ktoś jest.
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Jesteśmy w drodze.
Laro, udało ci się.
O, dobra, to nasi.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem. To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias.
Ja bym mu nie ufał.
Jestem nauczycielem. Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Bo ma te naszyjniki jakieś.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
No, już wiadomo.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Ja bym nie opowiadał.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbiam opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swej drodze. Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie. Od gór aż po morze.
Dobra. No i zasnęła, nie dziwię jej się, że zaśnie. Słyszała to milion razy.
Sam? Matias?
What the fuck? Nie ma ich?
Sam! Sam! Szlak.
Okej, to jej się przyśniło, czy... O, Jezu! Ona to ma pecha. Okej, jeszcze wilki. <laughs> Ona to ma. Dobra, ludziska, ale my tutaj skończymy ten odcinek, więc dzięki wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Hej!